Proszę Państwa, chciałbym zaprosić panią profesor Marię Trusz-Gluzę, która no, jest specjalnym gościem. Proszę o <laughs> przywitanie pani profesor. Pamiętacie Państwo naszych, naszych gości, no, najbardziej znakomite postacie polskiej kardiologii. I, i tak naradzaliśmy się w naszym teraz nowym trzyosobowym komitecie naukowym, a się dwuosobowym, bo Marysi przy tym nie było, kto, kto byłby najlepszym, kto najlep-, najbardziej mógłby uświetnić ten, ten moment, ten właśnie dziesiątą okazję specjalnego wykładu. No i właściwie bardzo szybko doszliśmy do wniosku, że jest tylko jedna osoba, która jest godna tego miejsca w tym czasie, pani profesor Maria Trusz-Gluzę.
To się okaże.
<laughs> I to jest nasz wielki zaszczyt, moja olbrzymia przyjemność, żeby Marię zaanonsować z wykładem specjalnym, ale oddaję ci głos.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za wyróżnienie, za zaproszenie do tego wykładu. A tytuł wykładu jest Co pomaga, a co szkodzi w migotaniu przedsionków? Takie tutti frutti. Obiecuję, że to będzie lekki wykład, a przede wszystkim nie za długi. Jak pytamy naszych pacjentów z napadowym migotaniem przedsionków, pan, pani, z czym wiąże ten epizod, to często pacjenci nie mają jakiejś rozsądnej odpowiedzi. Mnie najbardziej utkwiła w pamięci odpowiedź tego pacjenta, to przychodzi jak złodziej, nie wiadomo kiedy. I myślę, że, że to jest w tym trochę prawdy, chociaż w badaniu takim bardzo świeżym z Heart Rhythmu dwa tysiące dziewiętnaście w dużej grupie pacjentów, widzicie Państwo ponad tysiąc osób z napadowym migotaniem przedsionku, przeprowadzono badanie kwestionariuszowe i okazało się, że mniej więcej trzy czwarte pacjentów widziała różne przyczyny, różne czynniki inicjujące, o tak by to należało nazwać. Na pierwszym miejscu jest alkohol, potem tą kofeinę, wysiłek, brak snu, odwodnienie, stres i tak dalej. Widzicie Państwo. Ja w swoim wykładzie raczej skupię się na tym, co rzeczywiście w piśmiennictwie takim już fachowym można na ten temat znaleźć. Co szkodzi? Tych czynników jest wiele. O tych pierwszych, szczególnie o nadciśnieniu, o chorobach serca, otyłości, nadmiarze ruchu lub braku ruchu mówił Państwu w wykładzie w dniu dzisiejszym pan profesor Kułakowski. Ja powiem o tych innych czynnikach, które mogą szkodzić, a które mogą pomagać. No, zacznijmy od tego alkoholu.
Na górze są dane z takiej poważnej, dużej metaanalizy i okazuje się, że nawet niewielka ilość alkoholu może jednak przyczyniać się do powstawania migotania. Pan profesor Kułakowski te obrazy z Karto też pokazywał. To jest no, ładna praca, też bardzo bieżąca, z Heart Rhythmu dwa tysiące dziewiętnaście. Pacjenci, którzy w ogóle nie pili, tylko niewiele pili, dwa do siedmiu drinków na tydzień i tacy, co pili trochę więcej. I widzicie Państwo środkowy obrazek, że u tych no, mild drinkers też stwierdza się już obszary niskonapięciowe w obrębie lewego przedsionka, które mogą sprzyjać występowaniu arytmii. Natomiast co więcej chciałabym powiedzieć, to o zanieczyszczeniu powietrza. To jest temat modny. Mam w tym zakresie duże doświadczenie, ponieważ mój mąż się tym interesuje. Mamy w domu bardzo dobry miernik, dobry oczyszczacz i dużą wiedzę z takich codziennych pomiarów. A natomiast jeżeli chodzi o związki z migotaniem przedsionków, to ostatnio pojawiło się trochę pozycji piśmiennictwa. I pierwsza praca pochodzi z Bostonu u pacjentów z wszczepionym kardiowerterem defibrylatorem, a więc z pamięcią holterowską. Analizowano związek występowania napadów migotania przedsionków z różnymi składowymi zanieczyszczenia, czyli cząstki te małe o wymiarach tak zwane P M dwa i pół, w wymiarach dwa i pół mikrona i, i mikrometra i mniej, ale tam jeszcze inne składowe tego zanieczyszczenia. I co stwierdzono? To, co mamy zaznaczone kółkiem, że ryzyko migotania przedsionków wzrastało o dwadzieścia sześć procent na każdy wzrost sześciopunktowy tego właśnie, tej składowej dwa i pół w ciągu ostatnich godzin. To jest jedna praca. Druga praca jest z kolei włoska, bieżąca. Pacjenci z napadowym migotaniem przedsionków przyjmowani na S O R. Praca z Rzymu. Są podane zanieczyszczenia dla P M dwa i pół w zakresie od zera do siedemdziesięciu trzech, czyli jak na polskie warunki to są naprawdę niskie wartości. Jak na zewnątrz w Katowicach jest zanieczyszczenie właśnie dla P M dwa i pół rzędu trzystu czy czterystu, to u nas w domu mimo świetnych okien, świetnych drzwi, a mój mąż twierdzi, że przez dziurkę od klucza, wchodzi zanieczyszczenie i te siedemdziesiąt osiągamy niestety w mieszkaniu. Ale co oni stwierdzili, jeżeli chodzi o tę rejestrację na S O R-ze? Stwierdzili, że O każde trzy procent wzrostu liczby napadów migotania przedsionków leczonych na sorze, na każde dziesięć mikrogramów na metr sześcienny wzrostu tego P M dwa i pół. Myślę, że w warunkach polskich te związki byłyby znacznie ściślejsze. Poniżej natomiast informacja już mniej związana z migotaniem przedsionków, ale pochodząca z jednego z ostatnich numerów European Heart Journal, jak w ogóle zanieczyszczenie środowiska wpływa na różne następstwa, także kardiologiczne. I mamy wyliczenia takie no, domniemane skrócenia przewidywanego przeżycia. Dla całej Unii to wynosi dwa przecinek jeden lat, natomiast dla Polski, no, która już znana, znanym trucicielem, wyliczono, że to jest blisko trzy lata. Oczywiście nie polecamy takich wyczynów rekreacyjnych po ulicach pełnych samochodów. Oczywiście przyczyną migotania przedsionków mogą być różne leki. Niektóre mają ten związek znacznie ściślejszy, niektóre mniej może udokumentowane lub te napady migotania występują rzadziej. Widzicie Państwo, że to są różne kategorie leków. Z takich ciekawszych rzeczy istnieje w chwili obecnej już szereg publikacji, które dowodzą, że no, marihuana może być przyczyną wystąpienia napadu migotania przedsionków i dotyczy to osób, jak widzimy, młodych. Związek czasowy z paleniem marihuany bardzo ścisły. Najczęściej są to dość przykre, burzliwe napady, bo z dużą tachyarytmią i najczęściej u tych osób nie ma ani choroby strukturalnej serca, ani jakichś innych czynników towarzyszących. W podobnej kategorii, choć może jest to trochę mniej udokumentowane, znajdują się napoje tak zwane energetyzujące. One mają skład podany tu na przeźroczu, no niestety mają też sporo cukru, kofeiny, guarana, tauryna, żeńszeń, ginkgo, witaminy B i tak dalej. I znowu podobnie jak w przypadku marihuany, to są opisy bardziej kazuistyczne i dotyczą młodych osób z napadowym migotaniem, bez choroby strukturalnej, et cetera, et cetera. Jakie są czynniki sprzyjające? No przede wszystkim jak ktoś no, prowadzi samochód i tak wypija co chwilę Red Bulla, no to i dawka. No, młodzi ludzie lubią to mieszać z alkoholem, no to też, no i oczywiście predyspozycje jakieś tam genetyczne mogą oczywiście odgrywać rolę.
To jest informacja pochodząca teraz z Kongresu American College of Cardiology z marca. Komentowano to nawet w Medscape'ie, że dieta ze znacznym ograniczeniem węglowodanów, to jest takie zastanawiające, może także prowadzić do występowania migotania przedsionków. To są dane pochodzące z takiego dużego badania populacyjnego E R I C i dotyczyło to pacjentów, którzy mieli tą niską zawartość węglowodanów w diecie, bo stosowali dietę albo wysokobiałkową, albo wysokotłuszczową. I co się okazało, że osoby z niższą zawartością tych węglowodanów w diecie mieli o wiele większe istotne statystycznie ryzyko wystąpienia migotania przedsionków. To jest trochę może nawet trudne do zinterpretowania, do wyjaśnienia, ale wydaje się, że przyczyną może być zubożenie tej diety w owoce, warzywa, ziarna i najpewniej taka to przyczyna. Idziemy dalej. Co szkodzi? To już tak nazwałam troszkę inaczej, że chyba szkodzi. Publikacji na ten temat jest niewiele. Oczywiście pacjenci często to wiążą ze stresem w pracy, ale takich dowodów naukowych jest mniej. No, Szwedzi są pod tym względem metodyczni, mają różne rejestry i, i analizują je i mamy takie Wolf Study, gdzie, gdzie przez długie lata rejestrowano u pracowników ryzyko wystąpienia migotania przedsionków i szczególnie jeżeli ten stres związany z pracą był duży, a obserwacja była długotrwała, czyli powyżej dziesięciu lat, to można było dopatrzyć się takiego związku. I co dalej? Proszę Państwa, teraz przechodzimy do tej kategorii następnej, co pomaga. Najmniej wątpliwości jest, jeżeli chodzi o związek migotania z dietą tak zwaną śródziemnomorską. Najpewniej większość z Państwa wie, że było takie badanie wieloośrodkowe, bardzo znane, PREDIMED, gdzie analizowano korzyści lub brak korzyści z dietą śródziemnomorską wzbogaconą albo oliwą, oczywiście z oliwek, albo dietę śródziemnomorską wzbogaconą orzechami, albo dietę taką, no nazwijmy amerykańską, niskotłuszczową. I no, wiele ciekawych informacji z tego badania znamy, ale po fakcie przeprowadzono także analizę taką post hoc w zakresie związków z migotaniem przedsionków. I co okazało się, że właśnie ta dieta, która w całym badaniu zresztą wypadła najkorzystniej, ta dieta śródziemnomorska wzbogacona oliwą z oliwek jest korzystna i u tych chorych występowało najmniej epizodów migotania przedsionków.
Kofeinę. To już od jakiegoś czasu wiemy, pacjenci uważają, że mają migotania po, po tam nadmiarze kawy, ale badania naukowe raczej wskazują na nawet korzystne działanie tej używki. Tak przy okazji Państwu pokazuję, ile tej kofeiny jest w różnych napojach. I w zasadzie w podsumowaniu tych badań można powiedzieć, że spożycie kofeiny nie tylko nie zwiększa ryzyka, ale jest mniejsza, jest redukcja o średnio sześć procent na każde trzysta miligramów kofeiny. Ile tej kofeiny w różnych napojach jest, to właśnie Państwo widzicie. Joga. To można powiedzieć, że ja już wkraczam w taką strefę bardziej fantazji, ale badanie, które Państwu pokazuję, po pierwsze było opublikowane w J A C-u, a po drugie Lucky Reddy to jest bardzo znany na świecie elektrofizjolog amerykański i on jest pierwszym autorem w tym badaniu i w tym badaniu obserwowano prawie pięćdziesięciu pacjentów z napadowym migotaniem przedsionków. Badanie było dobrze zaplanowane, acz liczba pacjentów może nie tak duża. I ten etap interwencyjny trzymiesięczny był no, dobrze właśnie zaplanowany. Były ćwiczenia w profesjonalnym studiu, w, w grupach, zalecano ćwiczenia w domu, a asany, które polecano, były bardzo proste, to przykładowo niektóre z nich Państwu pokazuję. I okazało się, że uzyskano dość wyraźną poprawę, to słupki to w jaki sposób demonstrują redukcję ładunku migotania przedsionku, poprawy jakości życia i tak dalej, więc jest to jakaś tam być może metoda wspomagająca w leczeniu naszych pacjentów z migotaniem przedsionków. Pomaga spożycie ryb, ale badanie, które ja tu Państwu przedstawiam, badanie duńskie, oczywiście znowu duża populacja, długi okres obserwacji i tak dalej. I obrazek, który widzimy po prawej stronie, wskazuje, że redukcja tych napadów migotania przedsionków jest przy takim umiarkowanym spożyciu, a wzrost przy małym i bardzo dużym spożyciu. To też jest trochę zastanawiające. No, czekolada. Wiele było badań o związku migotania z czekoladą w przeszłości. One najczęściej nie potwierdzały jakiejś ścisłej zależności. A znowu to badanie duńskie, które Państwu przedstawiam, obejmowało dużą populację pacjentów i okazało się, że umiarkowane spożycie czekolady wiązało się z rzadszym występowaniem migotania przedsionków. I tam taka jest ładna wstawka, że gorzka czekolada zdrową przekąską dla zapobiegania migotania przedsionków. Być może, że takie będziemy zalecenia dawać naszym pacjentom.
Akupunktura. No też w kategorii chyba pomaga przedstawiam. Praca, którą tu demonstruję, pochodzi z dobrego ośrodka z Mediolanu. Było to osiemdziesięciu pacjentów, u których była z powodu przetrwałego migotania przedsionków kardiowersja. I potem albo byli leczeni amiodaronem, albo mieli akupunkturę, albo nic nie mieli, albo mieli, co bardzo ważne, była tak zwana sham control, czyli akupunktura pozorowana. No i słupki są dość wymowne, <laughs> można powiedzieć, że skuteczność akupunktury prawie jak amiodaronu. Myślę, że to jest przesada, populacja nieduża, to nie było w pełni badanie randomizowane, tylko jak widzicie Państwo z tego w skrócie przedstawionego protokołu częściowo randomizowane. Istnieje szereg publikacji na ten temat, ale z ośrodków azjatyckich i nie chciałam ich tutaj Państwu przedstawiać. No i to jest chyba moje ostatnie przeźrocze, modna witamina D. Z bardzo też znanego badania u kobiet przeprowadzono analizę tej populacji, która zgodnie z randomizacją miała, były to kobiety po menopauzie, nie, nie, nie dodałam, suplementację witaminy D oraz wapnia versus placebo. Oznaczano także poziom witaminy D. I to, co widzimy w tym rogu, to jest ryzyko wystąpienia migotania przedsionków zależnie od poziomu witaminy D i widać, że takiej zależności nie ma. Ale przy okazji chciałam zwrócić uwagę na co innego. Tu granicę przyjęto powyżej dwudziestu i poniżej dla poziomu witaminy D, a natomiast Państwo dostaje, dostając wyniki swoich pacjentów z różnych laboratoriów, macie postawioną granicę na poziomie trzydziestu. Moim zdaniem to jest granica zawyżona. W innych poważnych badaniach światowych nad witaminą D ta granica najczęściej znajduje się na poziomie dwudziestu. I tu jeszcze dodatkowa informacja, jakie było ryzyko migotania przedsionków zależnie od stosowania tego wapnia i witaminy D versus placebo. Też te krzywe zupełnie się potwierdzają. I myślę, że doszłam do końca mojego wykładu. Jeżeli ktoś ma do mnie pytania, to chętnie odpowiem, ale myślę, że przy drinku. Dziękuję bardzo.